Daj to. No, jedziemy rowerem. Jedziemy rowerem. Jedziemy rowerem. Jedziemy. Rączka. Au! Ale nie po moim zegarku. Buch! Maleństwo, ale się rozkręciło. Ej, bo mnie pogryziesz na maksa. Ej, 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 ej! Już koniec. Widziałeś, jak się rozkręciła? A teraz buzi mi daj, buzi. <laughs> Nie, bo mnie pogryziesz. Ej, ej, ej! Zara! Dobra, koniec, koniec zabawy. No dobrze, dobrze. Ja, ała! Przegięłam, nie? <laughs> Nie wolno. Teraz buzi mi daj, buzi. Daj buzi. No już koniec zabawy. No, <laughs> słodziak, nie? Prześlij mi to teraz.